Niezwyciężeni. Zakładamy bandę. To pomysł Gotfryda. Powiedział nam na przerwie, że właśnie przeczytał książkę, w której chłopaki założyli bandę, a potem robili niesamowite rzeczy. Bronili dobrych przed złymi, pomagali biednym, łapali bandytów. Świetnie się bawili. Banda będzie się nazywać Niezwyciężeni, tak samo jak w książce. Spotkamy się po lekcjach na placu, powiedział Gotfryd. Naszym hasłem będzie nieposkromiona odwaga. Kiedy przyszedłem na plac, Gotfryd, Rufus, Euzebiusz, Alcest i Joachim już tam byli. Mnie trochę zatrzymała w klasie nasza pani. Powiedziała, że zrobiłem błąd w zadaniu z arytmetyki. Będę musiał poprosić tatę, żeby bardziej uważał. Hasło? Zapytał Alcest, plując mi w twarz okruchami rogalika. Alcest bez przerwy coś je. Nieposkromiona odwaga, powiedziałem. Możesz wejść, zgodził się Alcest. Nasz plac jest naprawdę super. Często chodzimy się tam bawić. Rośnie na nim trawa, są koty, puszki od konserw, opony i stary samochód, który już nie ma kół, ale i tak jest bardzo fajny. Brum, brum. Zbierzemy się w samochodzie, powiedział Gotfryd. Gotfryd rozśmieszył mnie, bo wyjął z tornistra maskę, którą założył na twarz, czarną pelerynę z literą Z na plecach i kapelusz. Jego tata jest bardzo bogaty i wciąż kupuje mu zabawki i stroje do przebierania. Wyglądasz jak pajac, powiedziałem Gotfrydowi i to mu się nie spodobało. To jest tajna banda, oznajmił, a ponieważ to ja jestem szefem, nikt nie powinien widzieć mojej twarzy. Ty szefem? Zdziwił się Euzebiusz. Żarty sobie robisz. Dlaczego niby miałbyś być szefem? Dlatego, że wyglądasz jak grzyb w tym swoim kapeluszu? Nie, mój drogi, powiedział Gotfryd. Dlatego, że to ja wpadłem na pomysł bandy. Wiesz już teraz dlaczego. A potem nadszedł Kleofas. Kleofas zawsze wychodzi ze szkoły na samym końcu. Ponieważ jest najgorszy w klasie, często ma problemy z wychowawczynią i za karę musi pisać linijki. Hasło? Zapytał go Alcest. Cholerna odwaga, odpowiedział Kleofas. Nie, powiedział Alcest, nie wejdziesz, nie takie jest hasło. Co, co, co? Wkurzył się Kleofas. Masz mnie zaraz wpuścić, grubasie jeden. Nie, mój drogi, wtrącił się Rufus. Wejdziesz, jak będziesz znał hasło, bez jaj. Alcest, pilnuj go. Ja, powiedział Euzebiusz, proponuję, żebyśmy wybrali szefa. Ene, due, like, fake. Jeszcze czego? Zawołał Gotfryd. W książce szef to ten, kto jest najodważniejszy i najlepiej ubrany. Szefem jestem ja.
Wtedy Euzebiusz rąbnął go pięścią w nos. On to bardzo lubi. Gotfryd złapał się za nos i aż przysiadł na ziemi. Maska mu się przekrzywiła. Jak tak, oświadczył Gotfryd, to nie należysz już do bandy. I dobrze, powiedział Euzebiusz. Wolę wrócić do domu i pobawić się kolejką elektryczną. I poszedł sobie. Niesamowita odwaga? Zaryzykował Kleofas, a Alcest powiedział mu, że nie, że to wciąż nie jest nasze hasło i że nie może wejść. Dobrze, powiedział Gotfryd. Musimy zdecydować, co robimy. W książce Niezwyciężeni lecą samolotem do Ameryki po wuja biednego sieroty, któremu źli, źli ludzie ukradli spadek. Ja nie mogę lecieć do Ameryki samolotem, powiedział Joachim. Dopiero od niedawna mama pozwala mi przechodzić samemu przez ulicę. Nie chcemy tchórzów u niezwyciężonych, krzyknął Gotfryd. Wtedy Joachim, to było niesamowite, powiedział, że to szczyt wszystkiego, że jest najodważniejszy ze wszystkich. Jeśli tak, to on sobie idzie, ale na pewno tego pożałujemy. I sobie poszedł. Super odwaga? Zapytał Kleofas. Nie, odpowiedział Alcest, jedząc bułeczkę z czekoladą. Wszyscy do samochodu, zawołał Gotfryd. Omówimy nasze tajne plany. Bardzo się ucieszyłem, bo lubię siedzieć w samochodzie. Chociaż kłują mnie w pupę sprężyny wystające z foteli, tak samo jak z kanapy, która stała u nas w salonie. A teraz jest na strychu, bo mama powiedziała, że to hańba i tata kupił nową. Wejdę do samochodu, oświadczył Rufus, jeśli będę siedział za kierownicą i prowadził. Nie, to jest miejsce szefa, zaprotestował Gotfryd. Taki sam z ciebie szef, jak i ze mnie, stwierdził Rufus. I Euzebiusz miał rację, w tym przebraniu wyglądasz jak pajac. Zazdrościsz mi i tyle, powiedział Gotfryd. Jak tak, oznajmił Rufus, to ja założę drugą tajną bandę i najpierw rozbijemy twoją tajną bandę, a potem pojedziemy do Ameryki w sprawie sieroty. Jeszcze czego? Krzyknął Gotfryd. To nasz sierota, a nie wasz. Poszukajcie sobie innego. Zobaczymy, powiedział Rufus i sobie poszedł. Nieposkromiona! Wrzasnął Kleofas. Już wiem! Nieposkromiona! Zaczekaj, powiedział Alcest. Chwileczkę. I podszedł do nas. Jak brzmi to nasze hasło? Zapytał. No coś ty, krzyknął Gotfryd. Nie pamiętasz hasła?
No nie pamiętam, przyznał Alcest. Przez tego idiotę Kleofasa, który bez przerwy mówi co innego. Wyleciało mi z głowy. Gotfryd był wściekły. Ha! Ładna mi banda niezwyciężonych, powiedział. Nie jesteście niezwyciężeni, jesteście niewydarzeni. Jacy? Spytał Alcest. Kleofas podszedł bliżej. To mogę wejść, czy nie? Zapytał. Gotfryd rzucił kapelusz na ziemię. Nie wolno ci wchodzić! Nie powiedziałeś hasła! Tajna banda musi mieć hasło, tak jak w książce. Ci, którzy nie znają hasła, to szpiedzy. A ja? Krzyknął Alcest. Myślisz, że będę tu stał i słuchał tych głupot, które mi opowiada Kleofas? Zresztą nie mam już nic do jedzenia. Muszę wracać do domu, bo się spóźnię na podwieczorek. I Alcest sobie poszedł. Nie potrzebuję twojego pozwolenia, powiedział Kleofas do Gotfryda. Plac nie jest twój. Każdy może tu wejść, nawet szpieg. Mam tego dość. Jak ma być tak, to wchodźcie sobie wszyscy, krzyknął Gotfryd, płacząc w swoją maskę. W ogóle nie umiecie się bawić. Założę sobie własną bandę niezwyciężonych. Nie rozmawiam z wami! Zostaliśmy we dwóch. Kleofas i ja. Więc powiedziałem mu hasło. W ten sposób przestał być szpiegiem i zagraliśmy w kulki. Fajny był ten pomysł Gotfryda, żeby założyć bandę. Wygrałem 3 kulki.